W latach 90. w położonym w Rosji regionie Magnitoszachtyńsk dochodzić zaczęło do serii bardzo niepokojących incydentów. Jest to historia, którą przedstawia najbardziej znany rosyjski analog horror. Dzisiaj rzucimy okiem na jego historię i przeanalizujemy ją od samego początku do samego końca. Siema wszystkim, Mondar z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym materiale, w którym zagłębiamy się do rosyjskiego internetu. Tam w sumie chyba nigdy jeszcze nie byliśmy, a dzisiaj wyjaśnimy jeden z najsłynniejszych analog horrorów z tamtejszego podwórka. Nim zaczniemy, wpadnijcie na mojego Instagrama, do którego linka znajdziecie w opisie tego filmu, zostawcie tam obserwację oraz wpadnijcie na mój kanał nadawczy, gdzie macie fajne, ekskluzywne info ode mnie. Możecie tam wpaść, będzie naprawdę mega miło. Zostawcie też suba na kanale, jeżeli jesteście tutaj nowi, wpadnijcie na mojego TikToka, tam brakuje mniej niż 100 obserwujących do 100 tysięcy obserwujących na tej platformie, więc będzie mi naprawdę mega miło, że mnie tam zaobserwujecie. A tymczasem, moi drodzy, może lepiej nie przedłużajmy, tylko od razu zaczynajmy od samego początku. Magnitoszachtyńsk jest fikcyjnym regionem położonym w Rosji. Nie istnieje w rzeczywistości, powstał tylko i wyłącznie na potrzeby fabuły tego analog horroru, jak w wielu innych analog horrorowych dziełach, w których zresztą ten analog horror czerpie garściami, między innymi widać to od razu po jego estetyce. Bardzo podobny analogowy styl do wielu innych analog horrorów, tylko w tej sytuacji tło jest niebieskie, a istotne obiekty pokazywane na tym tle są czarne, co przeważnie się nie zdarza, ponieważ głównie autorzy wykorzystują biały i czarny. Zacznijmy zatem od pierwszego odcinka, który jak na analog horror rosyjski, czyli globalnie naprawdę niszowy, zrobił bardzo spore wyświetlenia, ponieważ pierwszy odcinek ma 1 500 000 wyświetleń. Jego tytuł w przetłumaczeniu na polski da nam Opletaj atakuje ludzi w lesie. Gdybym nagrywał ten film po angielsku, musiałbym to jakoś dokładniej przetłumaczyć, jednakże nam do rosyjskiego języka jest trochę bliżej, więc pewnie rozumiecie, o co chodzi. Oplataj atakuje ludzi w lesie. Wiecie, oplataj. Oplata ich jakby kończynami i zgniata. Wiecie, o co chodzi. Natomiast druga część tytułu to główny rosyjski system bezpieczeństwa dla regionu Magnitoszachtyńsk. Tutaj system bezpieczeństwa został przedstawiony jako MHC i możemy to spokojnie przetłumaczyć jako Ministerstwo do Spraw Wymagających Pomocy. Całkiem istotna informacja daje nam opis tego filmu. Ministerstwo do Sytuacji Wymagających Pomocy w Magnitoszachtyńsku martwi się wzmożonymi atakami oplataj na ludzi w rejonie wiejskim. Z tego powodu na oficjalnym kanale rosyjskiego MHC dla prowincji Magnitoszachtyńsk transmitowane będzie ogłoszenie ostrzegawcze. Zatem teraz może zapoznajmy się z ową transmisją. Na samym początku otrzymujemy logo MHC dla Magnitoszachtyńska, a następnie głos mówi, że wraz z początkiem wiosny musimy trochę bardziej na siebie uważać, ze względu na pożary lasów oraz wzmożoną aktywność oplatai, którzy właśnie na wiosnę opuszczają swoje schronienie. I żeby uniknąć ataku z ich strony, należy trzymać się z daleka od lasów. Natomiast to w sytuacji, jeżeli faktycznie zostaniemy przez nich zaatakowani. Przede wszystkim musimy za wszelką cenę starać się utrzymać na nogach, ponieważ oplataje w trakcie ataku zazwyczaj próbują zgnieść nogi ofiary, po to aby ta upadła bezbronnie na ziemię. Po drugie, musimy złapać oplataja za szyję i jak mówi nam napis u góry, to jest całkiem, całkiem proste.
O ile nie spanikujesz, bo jak spanikujesz, to już jest po tobie. Następnie musisz ścisnąć jego szyję tak mocno, jak potrafisz i jeżeli będziesz miał szczęście, co jest naprawdę umowną kwestią, to być może oplataj cię puści, a ty będziesz mógł uciec. Wówczas należy biec jak najbliżej drzew, ponieważ najprawdopodobniej oplataj zaplącze się w drzewa, a sam jest na tyle wolny, że być może uda ci się uciec, ale tylko, tylko najprawdopodobniej. Wówczas, kiedy uda ci się stamtąd uciec, masz czym prędzej powiadomić MHC. MHC, w sensie MHC. No. Co dosyć istotne, Oplataj jest faktycznie postacią z syberyjskiego folkloru. I faktycznie ma być to postać, która jest w połowie człowiekiem, a w połowie nie. Ma mieć jedną nogę i jedną rękę. Ma dopadać ludzi znajdujących się w lesie, następnie oplatać ich, jak sugeruje nazwa, a potem spijać z nich krew. Natomiast dodając do tego jeszcze jedną sprawę, jako że jeden oplataj ma tylko jedną rękę i jedną nogę, to w sumie jest jakaś szansa, że mu uciekniesz. Niemniej, kiedy dwóch połączy się ze sobą, co wedle tych podań jest możliwe, to masz, bratku, ostro przejemne. W sensie GG, powodzenia w następnej grze. Teraz przejdźmy od razu do drugiego odcinka, który opowiada o oddziale Anti-Akrytyd. O co chodzi, za moment się dowiecie. Ten materiał jest czymś w rodzaju filmu propagandowego, który mówi ci, że robota w MHC to najlepsza i najbardziej honorowa robota, w jakiej możesz się zatrudnić, a co za tym idzie, jest niebywale niebezpieczna. Następna część nagrania jest dla zupełnie nowych kandydatów do jednostki Anti-Akrytyd. Głos mówi nam, że branie udziału w bardzo niebezpiecznej sytuacji, m.in. z udziałem oplatai, niesie ze sobą olbrzymie zagrożenie zdrowia lub życia. Tutaj widzimy na przykład gościa, który został zaatakowany przez prawdopodobnie dwójkę oplataj w lesie oraz drugiego, który również został przez coś zaatakowany, co oderwało mu rękę. Wówczas miejsce miało to coś. I był to tak naprawdę test opętania. I teraz posłuchaj, bratku, bo to jest dosyć istotne. Jeżeli twoją reakcją były na przykład zawroty głowy, majaczenie, skurcze czy utrata przytomności, to naprawdę jest z tobą źle i musisz poprosić o pomoc w departamencie walki z zagrożeniami kefalni. O tym, czym to dokładnie jest, porozmawiamy sobie zaraz. Następnie dowiadujemy się, że każda forma kontaktu między człowiekiem a akrytydem, czyli prawdopodobnie każdą niebezpieczną humanoidalną jednostką, którą spotkamy na przestrzeni tej serii, łącznie z oplatajami, nazywa się sytuacją niebezpieczną. A dokument, który to reguluje, podpisano 23 października 1992 roku, co daje nam jakieś malutkie informacje względem tego, kiedy seria może mieć miejsce. Po podpisaniu tego dokumentu jednostka Anti-Akrytid została utworzona, czy być może lepiej nazwijmy to jednostka przeciw akrytydom. Jak sama nazwa wskazuje, jednostka ta powstała, aby zwalczać akrytydy oraz pomagać ludziom, którzy mogą być w sytuacji zagrożenia. Dodatkowo jednostki mają patrolować i tak dalej, nawet pomagać ludziom na wodzie, cokolwiek ma to oznaczać. Podczas twojej służby w tej jednostce cały czas będziesz wystawiony na kontakt bądź sytuację, w której spotkasz akrytydy. I możemy podzielić ich na dwa gatunki. Pragmaci, czyli ci, którzy posiadają fizyczną formę i stanowią fizyczne zagrożenie, oraz kefale, które nie posiadają formy fizycznej, aczkolwiek niosą psychiczne zagrożenia. I to właśnie nich dotyczył poprzedni test. Zatem jeżeli chwilę temu pojawił się u ciebie którykolwiek z tych objawów, to <laughs> prawdopodobnie zostałeś zaatakowany przez kefala. Nara czy coś. Tak się składa, że obydwa te słowa pochodzą tak naprawdę z języka greckiego. Pragma, czyli najprościej mówiąc akcja, oraz kefalos, głowa. Pod sam koniec tego filmu znajduje się wiadomość: May Perun pomoże ci.
Опасности.
Да поможет вам Перун.
Да поможет вам Перун.
Jeszcze nie wiemy, o co chodzi, ale za niedługo się dowiemy. W odcinku trzecim dowiadujemy się, że w regionie Magnitoszachtyńska miejsce miało aż 537 incydentów związanych z akrytydami, z czego 53 związek miały z infekcją niespiach, <laughs> jakkolwiek to wymówić. Jest to infekcja, która głównie atakuje kobiety oraz osoby starsze. Powodem tej infekcji jest pasożyt, który jest niewidoczny gołym okiem. Natomiast powoduje on bardzo, bardzo poważne objawy. Pierwsze objawy posiadania pasożyta to m.in. ból głowy, brak apetytu czy po prostu swego rodzaju oszołomienia. Następnym jest po prostu lenistwo. Zarażony odmawia wykonywania codziennych kluczowych dla życia czynności. Przy trzecim stopniu choroby zarażony odmawia już wykonywania jakichkolwiek czynności czy obowiązków, przez cały czas ma nudności i boli go głowa oraz kompletnie traci swój apetyt. Najpoważniejszy natomiast jest czwarty stopień choroby, kiedy to zarażonego już praktycznie nie da się wyleczyć. Jego głowa przestaje funkcjonować oraz przestaje on oddychać. I następnie uwaga, ponieważ mogliście jeszcze na to nie wpaść, materiał ten mówi, że jeżeli masz jakiekolwiek objawy, powinieneś iść do lekarza. Jakby nikt kuźwa wcześniej na to nie wpadł. Zarażeni są umieszczani w specjalnej komórce szpitala, która jest pod ciągłą obserwacją ziomków z kałachami. Jakby, nie wiem, coś się odwaliło, albo przyszliby cię dojechać, czy cokolwiek. Formą terapii jest tutaj, uwaga, wykonywanie codziennych czynności. Wieszenie ręcznika, patrzenie w swoje odbicie w lustrze, wpychanie piłki, zakładanie butów, czy odwieszanie kurtki na wieszak. Tak, to zdecydowanie wam pomoże. Ale w sumie jakby nie patrzeć, nie jest to takie głupie, ponieważ choroba, o której mówimy, jest niejako depresją, tylko taką naprawdę poważną, która rozwija się do takiego stopnia, że twój mózg po prostu przestaje działać. W opisie znajduje się materiał dodatkowy dla członków jednostki przeciw akrytydom i są to informacje ściśle tajne, więc pamiętajcie, nie mówcie nikomu. Wywiad z Sofią Timofewną 12 grudnia 1995 roku. Sofię Timofiewnę przyjęto w sierpniu 1995 roku z powodu infekcji głowy zwykłego typu B. Wywiad przeprowadza się miesiąc po wypisaniu ze szpitala. Wywiad przeprowadza lekarz prowadzący Michał Nikołajewicz Morozow. Transkrypcja nagrania audio. Dzień dobry, Sofio. Cześć. Jak się czujesz? Wspaniale, mam dobry apetyt. To dobrze, czy wiesz, dlaczego wezwałem cię dziś na badania? No cóż, pewnie tak właśnie powinno być. Nie jestem lekarzem. Chodzi o to, że 3 razy z rzędu nie pojawiłaś się na cotygodniowym spotkaniu kontrolnym. To jest alarmujące. Po prostu miałam pewne sprawy do załatwienia, było mnóstwo pracy w domu. Rozumiem. Przepraszam, po twojej stronie stołu jest plama po kawie. Czy mogłabyś to wytrzeć? Doktor wyjmuje chusteczkę i podaje ją Sofii. Po krótkiej przerwie Michał Morozow ponawia prośbę. Kobieta patrzy na serwetkę pustym wzrokiem, po czym zaczyna ciężko oddychać. Sofio, czy czujesz się źle? Proszę, nie wysyłaj mnie tam więcej. Jestem wyleczona. Sofia jest przestraszona i bardzo zmartwiona. Kobieta gwałtownie wstaje od stołu. Uspokój się, proszę usiąść. Nie, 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 nie chcę tam wracać. Kobieta upada w kąt pokoju, trzymając się za czubek głowy. Wywiad zakończony. Nikitina Sofia Timofewna została skierowana na ponowne leczenie.
Tak, zdecydowanie mocne i miejcie z tyłu głowy, w jaki sposób wyglądało leczenie tego typu schorzeń w tamtych czasach w Rosji. Patrząc na wypowiedzi Sofii i jakieś inne rzeczy, których możemy się tylko domyślać, pewnie pacjenci mieli ostro przesrane tam. Teraz przejdźmy do odcinka czwartego, który dotyczyć będzie postaci znanych jako ukrążki. Tak, brzmi to całkiem zabawnie, aczkolwiek chodzi po prostu o ukrywacza, gościu, który się ukrywa, a kiedy przejdziesz koło niego, to on ukrywa ciebie razem z nim, w sensie ze sobą. I robi wtedy z tobą różne nieciekawe rzeczy. Film ten pochodzi z 1998 roku. Jeżeli pozwalasz swojemu dziecku wyjść na dwór, powinieneś mieć z tyłu głowy podstawowe zasady przeciw ukrywaczom. Następnie dowiadujemy się, że dzięki zwiększeniu świadomości, m.in. dawaniu tych zasad ludziom, ataki chowaczy zostały zredukowane aż o połowę. I to jest bardzo interesujący wykres, ponieważ w roku 1992 miejsce miało zaledwie 6 ataków. Potem między 93 a 95 każdego roku miejsce miało co najmniej 15 ataków z rekordowymi 16 atakami w 93. Niemniej właśnie dzięki tym zasadom od 1996 roku liczba ta ponownie spada do 6 czy 5 w 1997. A zapytacie pewnie, jakie to są zasady. No przede wszystkim, gdybyście jeszcze na to nie wpadli, dziecko nie powinno wchodzić do opuszczonych budynków, ani w ogóle chodzić dookoła nich. Tak, ja też robiłem urbex, jak miałem 11 lat i w ogóle, ale to chyba dosyć wiadoma sprawa, że lepiej, żeby dzieciak tam nie wchodził, bo coś się może mu stać. Tak więc, jeżeli jesteś osobą młodszą, proszę cię stary, nie rób urbexów, to dla twojego dobra. Jeżeli spytasz mnie dlaczego, to tak się składa, że ukrywacze zamieszkują takie miejsca i po prostu oczekują na całkiem nieogarniętą ofiarę, a dziecko jest idealną. Najczęściej zamieszkują piwnice takich budynków, takich jak na przykład ten, i na ścianie znajduje się napis, oczywiście w języku rosyjskim, niemniej w tłumaczeniu na polski otrzymamy słowa: Weles uratuje nasze dusze. I co interesujące, wcześniej w jednym z odcinków pod sam koniec właśnie znajdował się podobny tekst, tylko wówczas ciężej było rozszyfrować imię, które tam pada. Najprawdopodobniej wtedy również był to Weles. Kim jest Weles? Tego dowiemy się pewnie później. Jednak co się stanie, jeżeli ukrywacz już cię zaatakuje? Ukrywacze zazwyczaj łapią swoje ofiary za nogi i wciągają na przykład do piwnicy. Jeżeli już cię tam wciągnie, prawdopodobnie nie ma już dla ciebie ratunku. Niemniej, żeby zwiększyć twoje szanse na przeżycie, złap się czegoś i trzymaj się tego jak najmocniej, żeby ten nie mógł wciągnąć cię do piwnicy. I w tym momencie, kiedy opierasz się ukrywaczowi, zacznij krzyczeć o pomoc, po prostu zawołaj ludzi do siebie. Kiedy w okolicy pojawi się więcej ludzi, żeby sprawdzić, co się z tobą dzieje, ukrywacz po prostu się ukryje, ale tylko i wyłącznie prawdopodobnie, bo nigdy nie możesz być w 100% pewien. I następne miejsce ma to. Tak, jeden z tych potworów zjadł dziecko czy coś. Ogólnie mega tego nie lubię, myślę, że to jest strasznie tania zagrywka, żeby przerazić widza i uważam, że to jest totalnie niepotrzebne. Oczywiście są historie, w których to pasuje, ale w analog horrorach w większości nie. Teraz przejdźmy do następnego odcinka serii, który jest najpopularniejszym ze wszystkich. W miniaturce macie tego wysokiego gościa, który znajduje się tuż obok domu. Jak w reszcie odcinków, jego nazwa znajduje się w tytule tego filmu. Ziergaj, nie wiem, nie umiem tego wypowiedzieć. Kusiło mnie, żeby nazwać go smukłym człowiekiem, ale no wiadomo, smukły człowiek jest tylko jeden, więc nazwijmy go słupem. Przecież to idealnie pasuje. Wielki, Wysoki gość, dodatkowo strasznie chudy. Za moment dowiecie się, co robi. Jest praktycznie identyczny do Slendermana. Przecież słup to jest idealna nazwa dla niego. W każdym razie opis już sugeruje nam, o co tutaj chodzi. Mieszkańcy wsi często skarżą się w nocy, że słyszą niezrozumiały hałas na dachach swoich domów. Od 1993 roku niemal we wszystkich wsiach zaczęto zauważać słupy. W związku z czym, tak samo jak napisano w opisie, mieszkańcy wsi w tym regionie skarżą się na to, że nocą często odwiedza ich słup, zwłaszcza zimą. Wówczas lubi otulić swoje ręce wokół komina i w tych okolicznościach odwiedza wiele osób, jest niejako tutejszym sąsiadem. Jednakże jeżeli już na niego natrafisz, to spokojnie, ponieważ pierwsze jest relatywnie niegroźne. <laughs> Jednakże absolutnie nie oznacza to, że powinieneś wyjść na dwór i go przywitać, bo jeżeli się wystraszy, to sprzeda ci gonga na łeb. Po drugie, powinieneś zostać w domu i zadzwonić do MHC, podać im swój adres i co właściwie się stało. Ci następnie wyślą jednego ze swoich, żeby zainterweniował. Następnie otrzymujemy wiadomość, żeby zawsze dzwonić do MHC, jeżeli coś takiego się stanie, oraz kiedy spotkasz nieczystego. Cokolwiek oczywiście ma to znaczyć i do kogo ma się to odnosić. Następnie otrzymujemy jednak jeszcze jeden film, teraz informujący nas, że od grudnia 1994 roku reguły dotyczące słupa. Teraz jak pomyślałem sobie, jak to brzmi i w jakich kwestiach zazwyczaj słowo słup jest wykorzystywane, <laughs> brzmi to w sumie dość zabawnie. W każdym razie reguły dotyczące słupa się zmieniły. Jak wcześniej był on uznawany za pragmatę, tak teraz sklasyfikowano go jako kefala. Co do słupa, ludzie mówią o niepokojących i dziwnych dźwiękach dobiegających z ich dachu. W sytuacji, kiedy to nastąpi, powinieneś wstać i spróbować się skoncentrować. Bardzo możliwe, że poczujesz nudności bądź ból głowy. Następnie sprawdź, czy okna w twoim domu są zamknięte. Jeżeli nie, spróbuj je zamknąć, ale nie patrz w ciemność. Następnie zasłoń zasłony, jeżeli jeszcze nie są zasłonięte i ponownie nie patrz w ciemność. Następnie zadzwoń po pomoc MHC oraz pod żadnym pozorem nie wychodź na dwór. Nawet jeżeli przysłana pomoc ci o to poprosi. Oraz ostatnie, nie wierz głosom z ciemności. Teraz przenieśmy się do następnego odcinka, który dotyczy lasów oraz ich mieszkańców. Pod koniec lata mieszkańcy Magnitoszachtińska zaczęli wybierać się do lasu w poszukiwaniu grzybów. I tak się składa, że mniejsze drzewa, które nie są położone w głębi lasu, są generalnie niegroźne. I to właśnie maksymalnie tam powinieneś wchodzić, a nie zagłębiać się do wnętrza lasu. Jednak za co niektórzy postanowili zagłębić się aż tam. Tak się składa, że drzewa, które tam się znajdują, są tak naprawdę zainfekowane przez drzewaków. Tak trochę mi się to kojarzy z Gemini Home Entertainment, ale tylko trochę. Obejrzyjcie ten film, bo naprawdę mega warto, a mało osób go obejrzało. Nie pożałujecie, jest naprawdę super. Zatem, co masz zrobić, jeżeli wejdziesz do głębi lasu? Cóż, jeżeli nie wszedłeś zbyt głęboko, w głębie, cokolwiek to znaczy, wiadomo, o co chodzi, to lepiej jak najszybciej opuść to miejsce i po prostu wyjdź z lasu. Staraj się również przy okazji nie wydawać głośnych dźwięków, ponieważ panowie lasu nie lubią, kiedy nieproszony gość hałasuje. Poza tym nie daj się zdezorientować przez głosy dochodzące z lasu. Możesz tam usłyszeć głosy członków swojej rodziny czy swoich przyjaciół. Natomiast jeżeli wszedłeś na tyle głęboko, że już nie możesz opuścić lasu i po prostu się zgubiłeś, to wówczas <laughs> załóż swoje Ubrania na drugą stronę. Następnie znajdź stary, suchy dąb, taki, który nie ma liści na gałęziach, a następnie okrążaj go w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Wówczas zobaczysz otwarcie w drzewach, następnie po prostu opuść las i pod żadnym pozorem się nie odwracaj. W trakcie drogi powrotnej słyszał będziesz kogoś, kto idzie za tobą, bądź coś, co tam idzie, bądź usłyszysz głos proszący cię, abyś się odwrócił. Oczywiście nie możesz na to reagować, jeżeli chcesz wyjść stamtąd w jednym kawałku albo w ogóle stamtąd wyjść. Następnie otrzymujemy informację, że MHC nie ma dostatecznej ilości informacji na temat drzewiaków oraz powołało specjalną grupę, która nie pozwoli nikomu wejść do głębi lasu, ani nikomu z niej wyjść. Pod sam koniec filmu miejsce ma to.
Mgła.
I póki co nie wiadomo, o co chodzi. Nawet nie wiadomo, co ta osoba mówi, tym bardziej, że jest to w języku rosyjskim. W każdym razie pojawia się ten dziwny symbol. Wcześniej widzieliśmy jeszcze jeden symbol, dokładnie ten, oraz postać znajdująca się w lesie również miała symbol oka na swojej dłoni. Kolejny odcinek to Noc w Karaczun. I tak się składa, że Koroczun to jedna z nazw pór roku, która odpowiada Bożym Narodzeniom w wielu językach słowiańskich, w tym m.in. gdzieś w Rosji. Tak się składa, że istnieje również postać w tamtejszym folklorze, niemniej jest ona w pełni pozytywna. Odcinek ten rozpoczyna się od informacji na temat przesilenia zimowego, które miejsce będzie miało z 21 na 22 grudnia. I ma to być bardzo niebezpieczny czas, gdyż będzie to noc Karaczun. I wówczas ilość sytuacji nadzwyczajnych spowodowanych przez naturalny fenomen będzie większa. Przykładowo lawiny czy burze śnieżne. Występowanie będzie zwiększone o 47%. Tak się składa, że nieczyści wówczas również będą dużo bardziej aktywni. Będą kierowani przez głód oraz lodowaty chłód. Karaczun ma również sprowadzać nieczystych do ludzi. W związku z czym władze postanowiły przesunąć święta na od 20 do 23 grudnia, żeby utrzymać ludzi w domach. Za ten czas pamiętaj, żeby szczelnie zamknąć drzwi i okna, zrobić sobie zapasy drewna, ewentualnie upewnić się, że masz działające indywidualne ogrzewanie w mieszkaniu, ponieważ zwykłe systemy ciepła po prostu nie będą wtedy działać. Upewnij się również, że masz zapasy jedzenia i picia, następnie pozasłaniaj wszystkie okna oraz sprawdź, czy zamki w drzwiach na pewno są wytrzymałe. Dodatkowo, jeżeli któreś z twoich zwierząt na farmie zmarło przed tym okresem, zabierz ciało zwierzęcia minimum 50 metrów od twojego domu. W trakcie tego okresu absolutnie nie możesz opuszczać swojego domu. Dodatkowo po okolicy od domu do domu najpewniej będą chodzić osoby, które będą prosić cię o pomoc, aczkolwiek nikomu nie możesz otwierać. Musisz również nosić bardzo ciepłe ubrania, ponieważ w tym czasie będzie tak zimno, nie tylko na zewnątrz, ale najpewniej również w twoim domu, że wyziębienie może nieść za sobą różne nieoczekiwane i niechciane komplikacje. To jest na ten moment ostatni dostępny odcinek. Niemniej na karcie społeczności pojawiła się jeszcze jedna historia o nazwie Nocne Wezwanie, którą teraz wam przeczytam. Mam na imię Iwan. Od 1990 roku pracowałem w Ministerstwie Sytuacji Nadzwyczajnych regionu Magnitoszachtyńska. W styczniu 1993 roku zostałem przeniesiony do formacji przeciw akrytydom. Na początku trudno było się do tego przyzwyczaić, ale praca jest stosunkowo łatwiejsza. Wszak gaszenie pożaru jest trudniejsze niż opędzanie słupów z prywatnej działki. Zrobienie tego niemal codziennie nie jest zbyt przyjemne, zwłaszcza wychodząc na rozmowę o drugiej w nocy. Pamięć jest tak zaprojektowana, że wszystko co złe zostaje zapomniane, a wszystko co dobre obrośnięte jest wonnym pnączem tych samych dni. Ale niestety nie zawsze tak się dzieje. Jest jedno zdarzenie, które zapamiętam do końca życia. Trzecia w nocy, telefon do domu. Cześć Iwan, czy mnie słyszysz? Tak, proszę bardzo. Zaspanym, ale jednocześnie skupionym głosem odebrałem telefon.
Mam problem. Słup w waszej okolicy ogrzewa ręce nad kominem prywatnego domu. Przygotuj się, wyślemy ci adres na pager. No więc, co możesz zrobić? Musiałem się szybko ubrać, bo straszny słup rozgrzewa ręce. Kombinezon ewidentnie nie był przeznaczony do noszenia na grubym babcinym swetrze. Ledwo mogłem wyciągnąć ramiona przed siebie. No więc co możesz zrobić? Na zewnątrz panuje zima, ale kombinezon jest cienki jak jelito wieprzowe. Ubrawszy się, powoli wsiadłem do samochodu i przekręciłem kluczyk w stacyjce i pojechałem na miejsce. To była krótka przejażdżka. Dom znajdował się w mojej wiosce 3 ulice od mojej działki. Gdy tam dotarłem, byłem zaskoczony, widząc, że drzwi są szeroko otwarte. Co, nie mogłeś poczekać 10 minut? Choć tchórz jest prawie niegroźny, potrafi uderzyć kogoś łapą w głowę. Pomyślałem wtedy, że właściciel sam postanowił przegonić tego chuderlawego osobnika. Poszedłem na teren i rozejrzałem się. Nikogo nie ma, tylko drzwi są szeroko otwarte i kołyszą się na wietrze. Następnie podszedłem do wejścia do domu. Cisza, słabe żółte światło ogrzewa suche, zimne powietrze, oświetlając werandę drewnianego domu. Powoli chodziłem wokół domu, patrząc najpierw na dach, zwykle z nudów słup zrywa chorągiewę lub wygina osłonę przeciwdeszczową na rurze. Tym razem wszystko jest inaczej, nawet chorągiewka jest na swoim miejscu, ale amortyzator jest wyrwany. Z dachu spadło około 2 metrów kwadratowych śniegu. Jakby ścieżka prowadziła do komina. Cisza, najpierw niepokojąca była cisza. Postanowiłem wejść do domu. Zbliżając się do wejścia, zobaczyłem 10 cienkich pasów na śniegu prowadzących do drzwi. Gdy przekroczyłem próg, usłyszałem obrzydliwe, głośne chlupotanie i głuche chrupotanie dochodzące zza rogu. Zdecydowanie zrobiłem krok i wszedłem do sypialni. Na podłodze leżała szara, lekko podłużna sterta. Byłem odrętwiały. W centrum stosu znajdował się mężczyzna. Trudno było nazwać ten widok człowiekiem. Lewa ręka była wykręcona nad plecami i dotykała prawej strony miednicy. Pięta prawej stopy mogła dotykać nosa. Całe ciało było umazane gęstą brązową krwią. Resztę szczegółów trudno było dostrzec z powodu stworzenia, które oplatało biedaka i aktywnie ugniatało złamane kości mężczyzny. Chrupanie ustało, a stos na chwilę przestał się poruszać. Potem zobaczyłem twarz. Wystawała ze stosu niczym peryskop łodzi podwodnej. Puste, czarne oczy na gładkiej, pokrytej skórą czaszce wpatrywały się we mnie przez sekundę, po czym z zakrwionych ust stworzenia wypadł kawałek ciała. I stworzenie wrzasnęło na mnie jak kot syczący na osobę, która zbliża się do złapanej myszy albo kawałka kiełbasy. Zacząłem uciekać. Przyszedłem tutaj, żeby przegonić słupa, ale trafiłem na oplatacza. Już byłem na zewnątrz, wsiadłem do samochodu i wezwałem pomoc, korzystając z wbudowanego radia. Później okazało się, że nie było tutaj żadnego słupa. Oplataj obudził się z hibernacji zbyt wcześnie i postanowił zaspokoić głód. Zwykły głód. Pomylili go ze słupem, ponieważ ten postanowił dostać się do domu przez komin. Najprawdopodobniej właściciel zobaczył długie nogi zwisające z dachu i pomyślał, że to słup ogrzewający łapy na kominie. Po czym oplataj dostał się do domu przez ten sam komin. Właściciel próbował uciec, ale został schwytany, a następnie zabity. Nasi ludzie szybko przybyli i wyeliminowali stworzenia. Mężczyznę pochowano w zamkniętej trumnie. Jaki jest morał tej historii? Nie wiem, chciałem się tylko podzielić. Morału może ta historia nie ma, ale jest naprawdę mocna i całkiem ciekawie przedstawia nam realia życia w tym świecie. W sensie, jeżeli typ w środku nocy przyjdzie i grzeje ci łapy o komin, to nie wychodź z domu, bo równie dobrze może być to typ, który ci oplata i wejdzie przez komin do ciebie, żeby cię opleść i...
Znacie resztę. I tak się składa, że w tym momencie projekt dobiegł końca, gdy został on przerwany przez autora. Niemniej po 2 latach totalnej nieobecności pojawił się jeszcze jeden film, który jest niejako odnowioną wersją jednego ze starych odcinków, więc teraz jeszcze wam go pokażę. Odcinek ten przenosi nas do Magnitoszachtyńska dnia 5 października 1992 roku. Opis mówi, że jest to film stworzony ku pamięci 146 osób zmarłych w incydencie. Na początku otrzymujemy nagranie z 1954 roku, kiedy to geolodzy z Moskwy, prowadzeni przez Michaila Poliakowa, dokonali bardzo mocnego odkrycia, jakim były złoża kwarcytu żelazistego. I wówczas rozpoczęło się jego wydobywanie, a Magnitoszachtińsk został założony. Dokładnie w tym samym roku po tym odkryciu. Aczkolwiek później dokonano jeszcze jednego odkrycia. Odnaleziono jakieś pradawne artefakty oraz dziwne, zmumifikowane ciało swego rodzaju humanoida. Tak, czy to jest kolejna historia, w której w pewnym małym mieście odkryto artefakt albo zmumifikowane zwłoki czegoś, co później sprawiło, że pojawiły się inne tego typu osobniki i zaczęły terroryzować mieszkańców? Wszystko wygląda na to, że tak. Wówczas pojawia się ten sam symbol, który widzieliśmy wcześniej. Następne miejsce ma to. I tak, to póki co jest koniec. Nic więcej z tej serii się nie pojawiło i się już nie pojawi. Prawdopodobnie. Generalnie ja o tej serii dowiedziałem się z pewnego filmu na zagranicznym YouTubie, od gościa, który ją omawiał. Link macie w opisie, możecie go obejrzeć, gdyż była to moja naprawdę spora inspiracja i trochę punkt odniesienia w co niektórych kwestiach. Na przykład ten autor dużo lepiej rozumie język rosyjski ode mnie, więc dużo komfortowiej było mi najpierw zobaczyć jego materiał. W każdym razie twórca tego analog horroru zostawił komentarz pod jego filmem w języku rosyjskim i teraz wam go przytoczę. Chcę wyjaśnić pewne kwestie, moja rosyjska publiczność wie więcej, ponieważ relacjonowałem proces produkcji wideo w moich mediach społecznościowych. Pierwsze filmy powstały jako sprawdzian moich umiejętności montażowych, spodziewałem się, że pokażę je znajomym i na tym będzie koniec. Nagła popularność zmusiła mnie do dalszego publikowania treści, dopóki mi się to nie znudziło. Sam nie jestem zadowolony z wyniku, jednak niektórym osobom moje filmy naprawdę się spodobały, a ja po prostu wstydziłem się zrobić kiepski projekt. Myślę, że mój projekt będzie trudny do zrozumienia dla zagranicznych widzów. Jedyne, co udało mi się osiągnąć na przyzwoitym poziomie, to poczucie beznadziei. To właśnie kryje się w każdym z mieszkańców kraju byłego ZSRR. Ten film na kanale jest restartem jednego z poprzednich filmów. Za bardzo się tego wstydziłem i dlatego postanowiłem to całkowicie przerobić. Następnie po prostu disuję inny rosyjski analog horror, czyli Centrosybirsk, który jest uznawany właśnie za ten najmroczniejszy rosyjski analog horror. Drogo pierwszy ten go tutaj disuję, ale w sumie no, tak to trochę bywa z nimi. Co do samego analog horroru, podoba mi się, mimo tego, że nie jest tak stuprocentowo oryginalny, no ale i tak naprawdę uważam, że jest spoko. Jeżeli chodzi o fabułę, no to Macie tutaj region w Rosji i w latach 90. mają tam miejsce różne incydenty z udziałem humanoidalnych postaci bądź kreatur, które atakują ludzi i robią masę innych nieprzewidywalnych rzeczy. Jeżeli chodzi o jakąś genezę tego wszystkiego, nie mamy zbyt wielu informacji, poza tym, że kiedy założono ten region, to prowadzono tam wykopki i odnaleziono tam jakieś pradawne artefakty oraz zmumifikowane ciało, co mogło być jakąś przyczyną tego wszystkiego, jednakże no cały czas mamy tutaj wiele niedopowiedzeń, w sumie nie wiemy nic, więc nijak nie możemy tego jakoś dokładniej zinterpretować, żeby było tak, jak być powinno. Dodatkowo mamy również kilka innych wątpliwości, na przykład te wszystkie dziwne symbole, o co z nimi chodzi, co one symbolizują, dlaczego tutaj są, na to nie mamy jakiejkolwiek odpowiedzi, oraz kim jest ten ktoś, kto miał nas ocalić. Nadal nic nie wiemy, jest to jakby wtrącone trochę z dupy, ale nie wiem. Ciekawe, co autor miał tak naprawdę na myśli. Pewnie już nigdy więcej się nie dowiemy. Moi drodzy, wielkie dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym analog horrorze i czy chcecie więcej tego typu może egzotycznych dzieł z innych krajów, niekoniecznie cały czas analog horrorów ze Stanów i innych tego pokroju pospolitych miejsc. Napiszcie mi w komentarzach na dole. Tymczasem słyszymy się wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!